Na wstępie chciałbym podziękować Wam za tak pozytywny odbiór projektu, co to jest Ninjago, za tyle łapek, za tyle odtworzeń, naprawdę za tyle komentarzy. Chyba ten projekt zdobył sto wyświetleń w tydzień, więc naprawdę dużo. Jeszcze raz Wam dziękuję, a teraz lecimy z odcinkiem. Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy recenzję zestawu o numerze sześć zero dwa osiem siedem z LEGO City, który jest nowością na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wyszedł on pierwszego stycznia. Jest to oczywiście traktor. Zapraszam Was do recenzji. Chwila, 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 stój, stój! Zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, żeby otrzymać powiadomienia o nowych filmach, ponieważ ponad sześćdziesiąt procent osób oglądających moje filmy jeszcze nie subskrybuje tego kanału, więc zostaw suba tam na dole. Serio. Jak widzicie, w zestawie otrzymujemy traktor, minifigurkę małej dziewczynki oraz minifigurkę rolnika, który siedzi tutaj. Mamy także dwa snopki siana oraz skrzynkę z warzywami. Mamy tutaj dwie marchewki, jabłko oraz dynię. Naprawdę ciekawe elementy. Mamy również fajną skrzynię, która na pewno może się wiele razy przydać. Oraz, jak mówiłem, dwa snopki siana, które są zbudowane w całkiem ciekawy sposób, ponieważ są to tego typu klocki. Nie spotkałem ich wcześniej, więc dla mnie to jest po prostu nowość. Przejdźmy do minifigurek. No wysiadaj, no. Ach. Dobra, wyszedł jakimś cudem. Są tu tylko dwie minifigurki. Mamy rolnika, który jest w bardzo ciekawym stroju moim zdaniem. Rzadko kiedy w LEGO w ogóle pojawiają się takie farmerskie minifigurki, więc dla mnie to jest bardzo duży plus. Plus, y, bardzo ciekawe włosy. Mamy również tutaj dziewczynkę, która ma krótkie, nieruchome nóżki oraz niebieskie szelki. Dwa kucyki oraz okulary. Nie posiada drugiej twarzyczki. Rolnik ją posiada. Jest to taki wyraz twarzy. Więc mamy tutaj dwa wyrazy twarzy. Zdecydowanie ten uśmiechnięty dla mnie jest oczywiście bardziej ciekawszym. Według mo-, moim zdaniem, według mnie są bardzo fajne. Przejdźmy do omawiania tego, po co tu tak naprawdę przyszliście. Okej, to jest traktor. Jak widzicie, jest on koloru czerwonego. No, chyba nie da się tego nie zauważyć. Mamy ruchome tutaj oto łyżkę z przodu, podnośnik. Jak widzicie, on czasem lubi spadać, ale możemy regulować łyżkę tutaj oraz właśnie tutaj. Mamy takie oto koła z przodu i takie typowe traktorowe koła z tyłu. Mamy oczywiście tutaj tylne światła. Sz-, szyby są całkiem ciekawie zrobione, bo z takich dwóch elementów. Maska. Tutaj możemy coś podczepić. Tak samo z tyłu. Przyczepę lub coś innego.
Mamy tutaj również komin, który no tak średnio się trzyma, lusterka, drabinkę, błotniki. Tutaj widzimy, jak się tak przyjrzymy bardziej, są tutaj niebieskie klocki poodsłaniane, o tutaj widzicie. No jest to w pewnym sensie minus, ale mi ten zestaw i tak naprawdę się podoba. Mamy tutaj sygnał na dachu, który oczywiście informuje, że jest to duża rolnicza maszyna. Niebieski środek, kierownica. No tak zwyczajnie, mi się to i tak bardzo podoba. To możemy sobie oczywiście zdjąć i na przykład zamontować tu coś innego. Tak wygląda sam traktor bez, bez łyżki z przodu. Jak widzicie, naprawdę ładnie się prezentuje. Tutaj też są jakieś niedociągnięcia z białym kolorem, ale ja naprawdę nie narzekam, bo dla mnie ten zestaw jest po prostu fantastyczny. Więc moim zdaniem jest po prostu fajny i cieszę się, że LEGO w ogóle zrobiło taki zestaw. Zaraz założę ten podnośnik i widzimy się na podsumowaniu recenzji. Może nie była to najdłuższa recenzja na moim kanale, ale i tak starałem się dla Was ją jakoś na szybko nagrać. Zestaw testowałem tydzień, więc recenzja jest tym bardziej rzetelna. Dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę oraz tą subskrypcję, bo naprawdę dużo osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału. No i jeszcze chciałbym Wam pokazać takie zdjęcie, które Wam się teraz wyświetla na ekranie, które zrobiłem, kiedy padał śnieg. Po prostu ten traktor niesamowicie wygląda w śniegu, więc moim zdaniem na duży plus y, tego zestawu. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz, zobaczcie poprzednie filmy. Do zobaczenia, cześć!